Sześć lat prowadzenia mojego kanału na YouTubie. Cześć, tutaj Jerzy Ro i Metody na Przeszkody. Zapraszam na podsumowanie tych sześciu lat i moje sześć wniosków właśnie z mijających lat na moim kanale i jego prowadzenia. Zapraszam. Pierwszy i dla mnie jeden z najważniejszych wniosków. Ja będę wymieniać tutaj po kolei, jednak to nie jest hierarchia, nie, że pierwszy jest najważniejszy, a drugi mniej ważny, to nie, po prostu tak jak to będę wymieniać, tak mi to przychodzi do głowy. Ale ten pierwszy chyba bym jednak uznał za, za, za jeden z najważniejszych, czyli po prostu was spotykać, was poznawać i widzieć to, jaki progres żeście zrobili, że podjęliście wyzwanie, że ktoś się zdecydował, że wydawało ci się na przykład, że nie dasz rady, a jednak pobiegłeś i zobaczyłeś, że dasz radę, że jakieś przeszkody uważałeś, że nie jesteś w stanie przejść, a potem skorzystałeś z filmu, pomyślałeś, potrenowałeś i zrobiłeś. Czyli właśnie to, że korzystacie z tego, co dla was tutaj publikuję. To dla mnie bardzo, bardzo, bardzo ważne i najcenniejsze. Właśnie zobaczyć, że ktoś doszedł dużo, dużo dalej, no bo skorzystał gdzieś z tego, co ja wrzuciłem. A jeszcze lepsze jest chyba to, że sporo też jest takich osób, które w tym momencie doszły dużo, dużo, dużo dalej niż ja, potrafią więcej, więcej szybciej biegają, biegają w elicie, walczą o miejsca, a gdzieś właśnie też zaczynali na moim kanale, oglądając moje relacje, moje doświadczenia, moje tipy. Także dzięki, dzięki ogromne, wielkie za to. I to jest pierwszy punkt podsumowania. Właśnie wasza obecność, możliwość poznania, spotkań, masy wywiadów, rozmów, no o tym jeszcze później będzie, ale przede wszystkim wielkie dzięki za to, że korzystacie. Druga sprawa to Runmageddon i długo, długo nic. Oczywiście, prowadząc kanał, jedną z intencji jest, tak, jest taka intencja, żeby po prostu dotrzeć do jak największej liczby ludzi, żeby jak największa liczba was jak najszybciej się nauczyła pokonywać te przeszkody, ponieważ naprawdę nie warto w wielu przypadkach uczyć się na własnych błędach, tylko można się nauczyć na cudzych. Ja tych błędów masę popełniłem i mogę i chętnie pokazuję, co zrobić, aby ich nie popełniać. Bo rzeczywiście niektórych rzeczy trzeba doświadczyć na własnej skórze, żeby wyciągnąć wnioski, ale są takie, które naprawdę można się nauczyć na cudzych i po prostu dzięki temu dużo szybciej dojść do efektów, do wyników, do, do satysfakcji i właśnie pokonywać tą drogę. No i żeby dotrzeć do większej liczby osób, to to najlepiej by było od początku skupiać się na Runmageddonie, no ponieważ on jest największy, najpopularniejszy, ma w Polsce najlepszy marketing, no i jak ktoś pyta biegi przeszkodowe, nie, a co to jest? A, Runmageddon, a okej.
No więc no jest najpopularniejszy, większość z Was zaczynała. Ja jednak uznałem inaczej. Od początku bliski był mi Spartan, dwa tysiące siedemnasty rok zacząłem i potem już w dwa tysiące osiemnastym też zainteresowałem się Barbarianem właśnie no ze względu na przeszkody. Oba te biegi stawiają raczej bardziej na sportowe wyzwanie, na mentalne wyzwanie, poznawanie ludzi o podobnym podejściu, mniej na taką typową zabawę w błocie, przenoszenie się za barana i macanie po pośladkach, no i tarzanie w błocie. No, mnie generalnie to od początku nie interesowało, więc dlatego zwróciłem się w inną stronę. Jednocześnie Runmageddon robi świetną robotę, jeżeli chodzi o promocję sportów przeszkodowych, biegów przeszkodowych, od niego większość zaczyna. No i w związku z tym, dlatego też u mnie na kanale z czasem w, w liczbie filmów wyszedł na drugie miejsce, gdzie siedemdziesiąt filmów gdzieś tam tematykę Runmageddonu porusza. Na pierwszym miejscu nadal jest Spartan, sto cztery filmy i Barbarian dobijamy do sześćdziesięciu i na pewno w tym roku będzie więcej. To tak troszeczkę też tytułem statystyk, jednak właśnie to jest to podsumowanie, że Runmageddon, a potem dopiero w Polsce cała reszta. Trzeci wniosek, taki dla mnie najtrudniejszy, zresztą to obserwuję od lat w wielu przestrzeniach, wartość ma małe wzięcie. Można przekazywać bardzo dużą wartość, jednak zainteresowanie, zwłaszcza w takiej niszy, jakim jest O C R, no będzie jednak stosunkowo nieduże, ponieważ sama wartość trudno się broni. Ludzie generalnie wolą oglądać coś, co jest śmieszne, kontrowersyjne, w jakiś sposób wywołuje bardziej emocje. No tutaj by można było wchodzić bardziej już w psychologię tego, dlaczego tak się dzieje, ale właśnie wolą rzeczy rozrywkowe, no zresztą świetnie to pokazują różne filmy, seriale, prawda? No bardziej chcemy w jakiś sposób się poczuć, niż czegoś się nauczyć, więc u mnie no siłą rzeczy ten kanał nie jest jakiś specjalnie rozrywkowy. Oczywiście no można by było jakoś tu kombinować i trochę się powygłupiać, tylko generalnie to nie jest moje. No ja tego nie, nie chcę robić, ponieważ byłoby to sztuczne i nieautentyczne. Czyli właśnie przekazuję wartość i dzięki wszystkim tym, którzy korzystają właśnie z wartości. To jest jedna sprawa. To, że wartość ma małe wzięcie, no to też pokazuje nasze podwórko, że na przykład świetny kanał Toros T V, założony przez Przemka, twórcę Torosu, no pomimo, że jest kapitalnie zrealizowany technicznie, sprzętowo, montażowo, studyjnie, oświetleniowo, no i przede wszystkim jest poprowadzony świetnie. Wywiady z bardzo ciekawymi ludźmi, no merytorycznie naprawdę najwyższa półka, no to oglądalność tam to, to jest minimalna, to, to w ogóle Bardzo, bardzo niewiele osób to ogląda. Podobnie było z kanałem Power Training jeszcze tam hen hen lata temu. Też fajne wywiady, ciekawe materiały, ale to po prostu nie miało wzięcia, ponieważ tam była tylko właśnie, no niestety tylko. Ja bym powiedział aż, no ale była tam właśnie wartość, która nie była opakowana w rozrywkową lub kontrowersyjną formę. Zobaczmy sobie na pierwsze filmy z Runmageddonu, które, gdzie były wywiady z ludźmi docierającymi na metę, ubłoconymi. I tam była taka dziewczyna, która w bardzo fajny sposób ich zagadywała i tam... No i to było śmieszne, po prostu fajnie się to oglądało, świetne teksty tam padały, no i po prostu się to oglądało, żeby się pośmiać, ale gdybym chciał z tego filmu wyciągnąć jakiś wniosek, no dobra, ale jak się przygotować do tego biegu, co jest ważne, czego się można nauczyć, jakich błędów nie popełniać, to tego tam nie było, ale to ma dziesiątki tysięcy odsłon, a coś, co daje wartość, no ma tych odsłon znacznie mniej, ale tak po prostu już jest. Więc wartość ma niewielkie wzięcie, ale dziękuję ogromnie za tym, którzy jednak wzięli z tego mojego kanału i skorzystali. Dzięki. Kolejna sprawa to jest oczywiście poznanie niesamowitej liczby zakręconych na sport ludzi. Ludzi też zainteresowanych podejmowaniem wyzwań, wychodzeniem z tej przysłowiowej strefy komfortu, ale właśnie rozwojem, sposobem myślenia. No i właśnie zainteresowanych niesamowitą przygodą, jaką jest no nie tylko sport przeszkodowy, ale sport w ogóle. Dzięki kanałowi też stałem się na tyle znany, że zacząłem prowadzić zajęcia, zacząłem prowadzić warsztaty. Wiele z Was przyjeżdżało na moje warsztaty czasami ze Szczecina, z Gdańska, z Wrocławia. Naprawdę dzięki ogromne i, no i to jest zaszczyt dla mnie móc prowadzić takie zajęcia. Tutaj wielkie podziękowania dla wszystkich, u których mogłem takie zajęcia prowadzić. No i przede wszystkim oczywiście dla Łukasza Wańczyka i BeFit dwadzieścia cztery w Krakowie, gdzie nadal prowadzę warsztaty i regularne zajęcia. I to jest super punkt tygodnia. Właśnie pozdrawiam wszystkich uczestników i uczestniczki moich zajęć w Krakowie. Także no właśnie prowadzenie zajęć, dalszy rozwój, poprowadzenie szkolenia z Łukaszem, no to też jest gdzieś efekt uboczny no tej wartości, którą dawałem, że właśnie z jednej strony dużo ludzi woli się pośmiać, prawda, i gdzieś tam sobie pooglądać kotki i pieski i dzieci wpadające do basenu, a jednocześnie jednak jest spora część takich, których interesuje wartość, chcą się rozwijać i właśnie takie osoby spotykam i spotykam i bardzo, bardzo Wam za to dziękuję i sam się z tego też cieszę. Kolejny wniosek to jest taki. Rób co się da z tym, co masz i jak się chce się, to się da się.
Generalnie zastanawiałem się, czy ja mam wystarczająco dużo do powiedzenia, czy ja to wystarczająco dobrze potrafię pokazać, żeby podzielić się swoją wiedzą i swoimi umiejętnościami no niecały rok po rozpoczęciu treningu O C R. No, uznałem, że zobaczymy, no sprawdzę, co się stanie. Jeżeli chociaż troszeczkę więcej wiem od osoby, która mnie ogląda, no to już jestem w stanie jej czegoś nauczyć i uważam, że to jest całkiem okej. Dlatego też właśnie zacząłem kanał, nie czekając, aż będę mistrzem świata, tylko jak czegoś się nauczę, to mi pomogło, to było dla mnie skuteczne. Dobra, puszczę dalej, może komuś się przyda. Więc to jest jedna kwestia. Druga też, jak się chce się, to się da się. No, ale nie, no to ja nie założę kanału, jak ja nie mam, nie wiem, piętnastu aparatów, studia, sześciu mikrofonów i potem pięciu komputerów, które byłyby mi w stanie przemielić ten obraz w pięćdziesiąt ka i z pięciu mikrofonów i kilka ścieżek dźwiękowych. No nie potrzeba tego moim zdaniem na kanale, który koncentruje się jednak na wartości i przekazywaniu doświadczenia i bardziej treści związanym co i jak, niż pokazywaniu tego w jakiś niesamowicie fajny sposób, bo oczywiście, jeżeli kręcimy kanał podróżniczy czy coś, no to bardzo ważna będzie jakość obrazu i, i super, żeby to było tam naprawdę świetnie zrobione, ale w tym przypadku to, co jest, jest wystarczająco dobre i uważam to po sześciu latach nadal i tak do tego podchodzę, że po prostu rób co się da z tym, co masz, ten sprzęt, który jest, też wystarczy. Ostatni wniosek, co dalej? Co dalej? Ponieważ przeszkody troszeczkę się wyczerpują, które jestem w stanie omówić. Zresztą ja uważam, że lepiej jest poznać trzy zasady ogólne i potem pomyśleć trochę i aplikować te zasady do różnych przeszkód, niż uczyć się każdej przeszkody z osobna. Więc to jest takie coś, z czym też bym cię chciał zobaczyć. Jak byłem na kursie prawa jazdy, to ktoś zapytał, no a na czym będziemy jeździć? No a powiedział instruktor, że na Volkswagenie. No ale proszę pana, egzamin jest na Chevrolecie, jak się chce uczyć na Chevrolecie? Na co instruktor odpowiedział, proszę pana, ja pana uczę prowadzić samochód, a nie Chevroleta. Jeżeli wsiądziesz do samochodu, masz umieć poprowadzić każdy osobowy samochód. I podobnie jest z przeszkodami, są po prostu pewne ogólne reguły. Więc będę oczywiście nadal rozpatrywać poszczególne przeszkody, ale z taką myślą tutaj zostawiam. Coraz mniej tych przeszkód, no więc też i coraz mniej metod siłą rzeczy będzie. Na Barbarianie jeszcze jest sporo, więc tam myślę, że trochę odcinków jeszcze powstanie. Następnie co będzie dalej? Relacje. Relacje z biegów, jakieś takie przemyślenia, doświadczenia, jak się przygotować, analiza trasy pewnie będzie i Ustroń, i Runmageddon Ultra, może Spartan Ultra, zobaczę. W tym roku będzie w Malino, także mam doświadczenie z Malino, więc może zrobię analizę trasy.
No i tyle tak naprawdę. Jakieś wywiady raz na czas. Mam jeszcze z Kasią Budzisz wywiad, który będzie, będzie niedługo. Ale ogólnie na kanale będzie siłą rzeczy po prostu już troszeczkę mniej, bo nie widzę potrzeby wrzucania byle wrzucać, tylko jak mam coś do wrzucenia, żeby to było wartościowe, będzie mniej, również w związku z tym, że prawdopodobnie jeszcze nie teraz, ale już niedługo będę zakładać kolejny kanał od głowy strony. Od głowy strony, czyli właśnie bardziej związany z myśleniem, ze sposobami myślenia, ponieważ generalnie im dłużej siedzę w tych tematach, tym bardziej widzę, że jakość życia zależy od jakości myślenia. Jakość czegokolwiek, co robimy, zależy od jakości myślenia i jak na ten temat myślimy. To jest no, fundament tak naprawdę wszystkiego i o tym będzie więcej właśnie. Także to jest nowy projekt, który niedługo będę rozpoczynał. Bloga też będę odpalać od głowy strony, także niedługo to już będę ogłaszać, ale to jest inny temat. Tutaj jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądali, oglądają. No i co? Do zobaczenia na trasach. Powodzenia w treningach, powodzenia w jakimkolwiek rozwoju, uczeniu się nowych rzeczy, odwagi i do zobaczenia na trasach. Au!